Kochani moi, gdybyśmy spróbowali sobie wyobrazić, że mamy siedemdziesiąt pięć lat i teraz ktoś nam mówi, założysz rodzinę, będziesz miał liczne potomstwo, będziesz, zdobędziesz wielką sławę i będziesz kimś wielkim, ludzie będą szczęśliwi z twojego powodu. Ale dopiero od tego momentu to życie, które do tej pory przez siedemdziesiąt pięć lat prowadziłeś, ono nie ma znaczenia, ale teraz, mając siedemdziesiąt pięć lat, zacznie się coś nowego, pięknego. Trudno nam w to uwierzyć. Myślę, że tym bardziej trudno wam, młodym, stawić się w takiej sytuacji, wyobrazić sobie siebie w roli Abrama, o którym mówi dzisiaj pierwsze czytanie. Człowiek, który ma siedemdziesiąt pięć lat, czy on może założyć rodzinę? Czy on może osiągnąć jakiś sukces? Czy on może zdobyć jakąś sławę, będąc już takim dojrzałym człowiekiem w podeszłym wieku, w momencie, kiedy można powiedzieć tak brutalnie, że życie już dobiega końca, dobiega kresu. Trudno sobie wyobrazić to, co przeżywał Abram w tym momencie, kiedy Pan Bóg zaprosił go do wielkiej i niezwykłej przygody. Powiedział mu: wyjdź, wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. I Pan Bóg obiecał Abramowi, że będzie ojcem wielu dzieci, ojcem licznej rodziny, że będzie miał wspaniały kraj na własność, będzie miał nową ziemię. Mało tego, obiecał mu, że będzie doświadczał szczęścia, będzie szczęśliwym człowiekiem, bo obiecał mu błogosławieństwo. Błogosławiony to po prostu szczęśliwy. Mógłby się Abram zapytać, dlaczego dopiero teraz, Panie Boże? Dlaczego kiedy miałem dopiero już siedemdziesiąt pięć lat, dopiero zapraszasz i obiecujesz mi takie wspaniałe rzeczy, kiedy wiem po ludzku, że nic z tego nie wyjdzie? Kiedy to jest realnie niemożliwe, żeby człowiek w takim wieku miał potomstwo, żeby człowiek w takim wieku osiągnął sukces. Ale Abram uwierzył, zaufał Panu Bogu i poszedł, wyszedł ze swojej ziemi, ze swojej ziemi rodzinnej. Niezależnie od wieku, tak sobie myślę, yy, niezależnie od tego, ile mamy lat, ile wy macie lat, ile ja mam lat, yy, to możemy pomyśleć w podobny sposób i może znajdujemy się w takim yy, zaułku życia, nieraz w takich sytuacjach, w których czujemy, jakby z każdej strony otaczała nas ściana, gdzie już nie możemy się ruszyć w żadną stronę.
Bo już zabrnąłem w jakiejś takiej niemocy, w takiej słabości albo w może lęku jakimś, że boję się postawić krok naprzód, boję się coś zrobić, żeby, żeby nic się nie zmieniło, bo wydaje mi się, że to, co do tej pory miałem, to się może rozlecieć. Między innymi taką ścianą może być lęk o samotność, o której w ubiegłym roku niemalże wszyscy uczestnicy S D M-u powiedzieli jednogłośnie, że tego się najbardziej boją. Tego boi się młody człowiek, samotności, takiego stanu i, i sytuacji, w której jest zdany sam na siebie, w której widzi, że ma swoje ograniczenia i już nic z tym nie jest w stanie zrobić. Nic dziwnego, że boicie się samotności. Ja też nieraz boję się samotności, bo samotność nie jest szczęściem. Pan Bóg już w pierwszych kartach Pisma Świętego powiedział, nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Nie chciał Pan Bóg samotności dla nas. Dlatego Pan Bóg, umieszczając człowieka w raju, w takim symboli, w ogrodzie, który jest symbolem szczęścia, nie pozostawił go samego, ale dał mu relację z drugim człowiekiem, dał, mężczy- dał mężczyźnie relację z kobietą i kobiecie relację z mężczyzną. Bo samotność nie jest szczęściem, nie jest błogosławieństwem. W planach Bożych jesteśmy zaproszeni do tego, żeby tworzyć relacje, żeby wychodzić jeden do drugiego, spotkać się z człowiekiem i mieć człowieka obok siebie. Czasem samotność jest korzystniejsza. Czasem samotność yy, wydaje się, że przynosi więcej korzyści, bo nie, nie wymaga ode mnie yy, nie wiem, poświęcenia, ustępowania, rezygnowania z pewnych rzeczy ze względu na innych. Samotność czasem może być niezawiniona, bo nie z własnej woli, nie z mojej decyzji mogę po prostu pozostać na lodzie, sam na sam ze sobą. Samotność też może być karą, jak prorocy wyjaśniali niewolę babilońską, w której znalazł się naród wybrany, że to była kara za niewierność Panu Bogu, niewierność przykazaniom.
Taka samotność czasem może być odczytana jako kara. Ale patrząc na to, co dzisiaj pokazuje nam Pismo Święte o Abrahamie, patrząc na jego zaproszenie, na zaproszenie, które on otrzymał od Pana Boga, Abraham zaufał Bogu na słowo i wyszedł, choć po ludzku nie miało to najmniejszego sensu. Usłyszał wyjdź i wyszedł. Pozornie wybrał takie życie wbrew logice, czy wybrał coś, co nie miało prawa się wydarzyć. Wybrał y, opuszczenie swojej ziemi rodzinnej, żeby założyć rodzinę, żeby otrzymać liczną rodzinę. Opuścił swoją ziemię rodzinną, żeby zyskać nowy kraj. Nielogiczne. W pewien sposób uciekł w tę samotność, bo opuszczając swój rodzinny dom, swoje rodzinne strony, narażał się na ryzyko, że będzie obcy wśród innych ludzi, wśród narodów, których nie znał do tej pory, w miejscach, w których, których nigdy nie widział, których nie odwiedzał. Ale zaufał Panu Bogu, że przez tę samotność On go wprowadzi w coś niezwykłego, w coś pięknego. I Pismo Święte jeszcze w wielu miejscach potwierdza, że niektóre formy samotności nie są złe. Na chwilę są nam potrzebne. Sam Pan Jezus mówił do swoich uczniów: idźcie sami, osobno i odpocznijcie nieco. Zapraszał ich do tego, żeby właśnie w samotności znaleźli odpoczynek. I właśnie ta samotność zaowocowała służbą. Bo zaraz po tym, jak oni odeszli na to miejsce osobne, odeszli od tłumów, ludzie zbiegli się do nich z innych miejsc, dowiedzieli się, gdzie jest Jezus, gdzie są Jego uczniowie. I ta samotność na krótki moment zaowocowała jeszcze większą ilością ludzi spotkanych, ludzi, którym pomogli, którym usłużyli. Sam Pan Jezus też wybierał nieraz takie chwile samotności, kiedy się chciał pomodlić, spotkać ze swoim Ojcem, porozmawiać z Nim. I wtedy odchodził od swoich uczniów, zostawiał tłumy, które chciały Go mm, słuchać, które chciały doznać łaski uzdrowienia z Jego rąk. Ale ta samotność owocowała zawsze błogosławieństwem. Ta samotność owocowała też jednością, bo to po takiej chwili modlitwy spędzonej w samotności Jezus wybrał sobie apostołów, którzy stali się filarem Kościoła, którzy stali się wspólnotą, która trwa do dzisiaj i my jesteśmy jej częścią. Nieraz ta samotność na krótki moment jest nam potrzebna.
Wyjdź od tego słowa, od tego zaproszenia, które usłyszał Abram w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. My rozpoczynamy nasze sercańskie Dni Młodych. Wyjdź to jest hasło pierwszego dzisiejszego dnia naszego spotkania. I kiedy zastanawiałem się, do czego zaprasza nas to zawołanie, to nieustannie powracały mi takie trzy myśli. Wyjdź, żeby się spotkać, spotkać z innymi ludźmi, spotkać z tymi, których znałem, których sobie cenię, z którymi na co dzień się nie widuję. Po drugie, wyjdź, żeby spotkać się z samym sobą, żeby w tych chwilach wyciszenia, modlitwy, takiego skupienia, którego tu na S D M-ie będzie, będzie sporo, spotkać siebie samego. I po trzecie, to zaproszenie do wyjścia jest też zaproszeniem do tego, żeby wychodząc spotkać się też z Jezusem Chrystusem, spotkać się z Nim sam na sam. Wyjdź, aby się spotkać z ludźmi, z braćmi, z siostrami. I wy odpowiedzieliście na to zaproszenie, bo już tu jesteście. Być może nie jeden i nie jedna z was przyjechali na to pliszczyńskie, tą pliszczyńską ziemię po to, żeby właśnie zobaczyć swoich znajomych, swoich przyjaciół z innych parafii, z innych miejscowości, z którymi już kiedyś się poznaliście, z którymi już nawiązaliście kontakt i może się kontaktujecie i może widzicie się, ale tylko przez media społecznościowe, czy może słyszycie się telefonicznie, może ze sobą piszecie na różnych messengerach. A przyjechaliście tutaj na S D M tylko po to, żeby się spotkać. I zobaczcie, to choćby ta motywacja, ta intencja jest dla was już takim krokiem zaufania, podobnym jaki zrobił Abram, kiedy wyruszył ze swojej ziemi rodzinnej. Może jesteś tu po to, bo miałeś już dość swoich domowników, może chciałeś odpocząć od takiego codziennego życia, może chciałeś zmienić sobie atmosferę po dziesięciu miesiącach szkoły. Może jesteś tu właśnie dlatego, żeby opuścić to, co do tej pory może stwarzało jakieś trudności, może było problemem. Może jesteś tu po to, bo obiecałeś komuś, żeby tylko mu towarzyszyć. Może nie chciałeś, nie planowałeś przyjechać na takie spotkanie młodzieżowe, religijne, ale twoja psiapsi czy twój kumpel powiedział ci, chodź, bo sam nie pojadę. I przyjechałeś czy przyjechałaś. I to jest w jakiś sposób taki krok zaufania, podobny do tego, który uczynił Abram. Wyszedłeś, jesteś tutaj, bo chciałeś być przy drugim człowieku, spotkać się z tym drugim człowiekiem. Twoja obecność jest zaufaniem.
Wyjdź, aby spotkać się z sobą samym. To jest kolejny moment, do którego zaprasza nas całe to spotkanie pod Pliszczyńską Wiatą. Abram po tym, jak wyszedł ze swojej ziemi rodzinnej, jak zaufał Panu Bogu, jak mu uwierzył, zawarł przymierze z Bogiem. I w tym momencie, kiedy Pan Bóg zawarł z nim taką jakby umowę, mówiąc dzisiejszym językiem, nadał mu nowe imię. Od tamtego momentu nie nazywał się już Abram, lecz Abraham. A to nowe imię w języku biblijnym, w ogóle w takiej świadomości ludzi starożytnych, myślę, że po części też w naszej kulturze, oznacza nową tożsamość, zupełnie nową osobę. Czy znacie kogoś, kto zmienił imię? Ludzie zmieniają nazwiska, ale rzadko kiedy spotyka się kogoś, kto zmienia imię, bo mało kto chce zmienić swoją tożsamość. Pan Bóg, kiedy zaprosił Abrama do wyjścia ze swojej ziemi rodzinnej, to pokazał mu też, że on może się stać nowym człowiekiem, kiedy zaufa Panu Bogu. I tak sobie myślę, że spotkanie tutaj, w Pliszczynie, dla nas jest takim zaproszeniem, żebyśmy spotkali się ze sobą, żebyśmy odkrywali swoją prawdziwą tożsamość, kim my jesteśmy. I może, żeby czasami spadły z naszych oczu takie łuski czy maski, które nieraz zakładamy, może nieświadomie, udając kogoś, kim tak naprawdę nie jesteśmy. Ten czas S D M-u daje nam możliwość odkrywania swojej, swojej tożsamości, odkrywania swoich pasji, swoich zainteresowań, tego, co nam daje radość, w czym czujemy się dobrze. Bo zobaczcie, ile mamy możliwości skorzystać z różnych warsztatów i wokalnych, muzycznych, tanecznych, sportowych, yy, jakichś rękodzielniczych. Yy, Można by wymieniać bez końca, ile tych warsztatów przez całe lata trwania S D M-u się odbywało. To są te okazje, te momenty, kiedy człowiek może się przyjrzeć samemu sobie. Nawet jeżeli na tym warsztacie może się okazać, że akurat to zainteresowanie mi nie odpowiada, mogę jeszcze zmienić, wybrać coś innego, ale to jest szansa, w której ja poznaję swoją tożsamość, poznaję to, w czym tak naprawdę jestem dobry. S D M daje nam też możliwość wejść głębiej w, w swoje sumienie. Dla wielu z was, to sami mówicie o tym, bardzo ważnym momentem jest wieczór, kiedy w trakcie adoracji Najświętszego Sakramentu możemy pojednać się z Chrystusem w sakramencie pokuty i pojednania. Te spowiedzi, które tutaj się odbywają pod wiatą i dookoła wiaty w tym parku, w naszym ogrodzie klasztornym. To są przepiękne momenty, kiedy człowiek ma okazję właśnie wejść w głąb swojego sumienia i nieraz dać, pozwolić Panu Jezusowi, żeby odkrył te różne mroki, które gdzieś tam nie pozwalają nam się rozwinąć, mroki grzechu, które nas krępują, które wywołują w nas jeszcze większe lęki. Wy odpowiedzieliście na to zaproszenie, bo jesteście już tutaj. I może niektórzy z was nie mogą się doczekać tego momentu spotkania właśnie sam na sam z Chrystusem, w którym będzie można się y, odkryć przed Nim, odkryć te najtajniejsze, y, ciemne strony swojego życia. Twoja obecność tutaj jest już krokiem zaufania, tak jak zaufał Abraham. I wreszcie na początku tego S D M-u słyszymy zaproszenie: wyjdź, aby spotkać się z Nim, z Jezusem Chrystusem, bo to On jest tym, który zaprasza. Bardzo symbolicznie też pokazuje to ten krzyż, który mamy w centrum pod pliszczyńską wiatą, z którego Jezus jakby się uśmiechał. I ręce, które wyciąga, nie tyle, że są przybite do krzyża, ale one są wyciągnięte niejako w geście zaproszenia, jakby chciał nas objąć swoimi rękami, objąć nas wszystkich i każdego z osobna. Wyjdź, żeby spotkać się z Nim, z Jezusem. A tutaj w tym czasie będziemy mieli wiele okazji do tego, żeby przyjść do Niego i zostawić na chwilę nasze rutynowe zajęcia, czas na odpoczynek, czas na rozmowę z przyjaciółmi, czas na zabawę, na integrację, po to, żeby na chwilę zanurzyć się w Jego obecności, w obecności tego, który nas kocha i który nas tu zgromadził. Wyjdź, żeby spotkać się z Nim. Tak wiele będzie momentów, żeby właśnie może w niedogodnych warunkach, bo nieraz mam świadomość, mi samemu jako księdzu też jest nieraz trudno się pomodlić, trudno jest mi się wyciszyć, czy nie odezwać albo nie skomentować jakiejś sytuacji współbratu, który siedzi obok mnie. I nieraz to będzie wymagało trudu, ale Jezus zaprasza, wyjdź właśnie z tych swoich takich sytuacji, gdzie czujesz się dobrze, gdzie możesz porozmawiać albo popatrzeć w telefon, albo usiąść na świeżym powietrzu, czy pobawić się. Wyjdź po to, żeby spotkać się ze mną, pobyć w mojej obecności, a zobaczysz, że to zaowocuje czymś pięknym, czymś nowym, czego może jeszcze nie znałeś do tej pory. Takim wspaniałym momentem spotkania z Jezusem będzie adoracja. Adoracja Najświętszego Sakramentu. Nie tylko tu pod wiatą, kiedy wszyscy razem będziemy mogli adorować Jezusa obecnego w Eucharystii, Ale też w taki bardzo indywidualny sposób, w kaplicy domowej. Tam będzie wystawiony w ciągu dnia Najświętszy Sakrament i tam będzie można w dowolnym momencie przyjść i w ciszy popatrzeć na Jezusa, posiedzieć przy Nim, powiedzieć coś do Niego, albo po prostu, yy, po prostu pobyć, pobyć przez chwilę sam na sam, w Jego obecności. Wiele razy słyszę, że adoracja to jest, to jest jakiś trudny moment, coś niewygodnego. Nieraz ludzie mówią, nie rozumiem, po co wpatrywać się w ten biały kawałek chleba. Bo to jest trudne. Ale zobaczcie, czymś trudnym było dla Abrahama, dla Abrama, zanim jeszcze otrzymał nowe imię, opuścić swój rodzinny kraj, wyruszyć w nieznaną podróż. I to jeszcze w takim wieku, w którym można, może ludzie z jego otoczenia łapali się za głowę, co on teraz robi. Adoracja jest też takim momentem, kiedy trzeba się trochę przemóc, ale warto. Bo z tego pozostawienia swojej wygody, swojego komfortu, choćby na chwilę, na parę minut, mo- możesz odkryć, że zrodzi się coś pięknego. Wyjdź. Niech to zaproszenie będzie przez was przyjęte. Zapraszam was do tego, żebyście skorzystali w pełni z tego czasu S D M-u, który jest przed nami. Amen.